Ej, dziewczyny. Co, Kornel? Przedstawiamy się widzom? No oczywiście, Kornelia, a co? Tak tylko się pytam. No okej, no co przedstawiamy? Na co ty czekasz? Ja na nic. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta. Ty Edyta, nie? No, jesteś tu nowa, tak? Tak, a ty? Ja stara. A ty, Fiona? Ja jestem stara tutaj. Tylko ja po prostu przyprowadziłam Edytę tak, żeby się z wami zapoznać. Mamy się jej przedstawić? Fiona? A czemu ty do nas A czemu wy do nas dołączyłyście? Nie powinnyście być w innej grupie? A nie razem z nami? A nie razem z kimś tam innym? Na przykład, nie wiem jakby to powiedzieć, że z kimś tam jesteś, z Oktawią, z kimś tam. Przecież to jest bez sensu jak gówno normalne. No właśnie, nas było 8, a teraz nas jest 10. No to zajebiście, no. Możemy je tu wpuścić? No tak, a co? Nie będziemy dał jej pozwolenia, czy co? No oczywiście. No to wpuszczamy je. Zapraszam Fiona i Edyta. Edyta chce wam się przedstawić. A, okej. No to się przedstawiamy po kolei. Jak się nazywasz? Bo ja jestem tu nowa. Kto? No ty. A, ja! No. Ja Patrycja. Ładne imię, dzięki. Ty? Agata. Kornelia. Aurora. Antonina. Laura. Felina. Lena. Fiona. I Edyta. Czyli ja jestem. Edyta, powiedz mi, skąd ty przyszłaś? Ja z Poznania, ale z paczki jak cię przywiozłem. W ogóle Edyta, mam pytanie do ciebie. Jakie? Skąd ty przyszłaś? Ja z Poznania, przecież ci mówiłam, idiotko. Ej, nie nazywaj mnie tak, okej? Okej, okej, tylko ci mówię. No i skąd ty jesteś? Jak widać, jestem z Poznania, nie? No tak, ale skąd? No mówię ci, że z Poznania. Przestańcie się kłócić. To nie jest zabawne, co wy wyprawiacie do cholery. Ty, a w ogóle Edyta jest fajna, nie, Agata? No jasne, Patrycja. Czemu nie? Możemy tu ją wpuścić? Do naszej grupy jako głównej bohaterki? No jasne, Agata. No właśnie ci mówię, Patrycja, bo Edyta jest fajna, nie? Patrycja? Oczywiście, że tak, Agata. Edyta, a jesteś z Vinted? No tak. Aha, już myślałam, że skądś tam jesteś. Nie, Edyta to moja najlepsza przyjaciółka. Chodziliśmy razem do przedszkola, co nie? No oczywiście, jak miałam dopiero 6 lat. 6 lat? No chyba, że... No chyba sobie jaja robi. No nieprawda, Fiona, ja mówię ci serio.
A nie 7? Bo pamiętam, że też miałam 7. A na pewno nie moja siostra miała 7. To ty masz siostrę? A wiesz, Fiona, że jesteś tutaj bardzo, bardzo, ale to bardzo stara. Nie jesteś tu nowa. Wiem, że nie jestem nowa, Felina, ale co mnie to obchodzi? Przecież jestem z Edytą, tak? I Edyta to moja BFF. Nieprawdaż, Edyta? No oczywiście, Fiona. Widzicie, jak sami widzicie, dziewczyny, Edyta jest skunksem. Albo tam wiewiórką, nie wiem, jak to można nazwać. Jakim ty jesteś zwierzęciem, bo my nie wiemy. No, dawajcie mi kilka pytań, dziewczyny. Jakim zwierzęciem ja... Nie wiem, jakby to uznać, no. Jesteś skunksem. No chyba sobie jaja robisz, Korna. Serio? Ja jaja sobie robię? To chyba ty jaja sobie robisz. Bo nie wiesz, jakie ty jesteś zwierzęciem. A mama ci nie mówiła w szpitalu, jakim ty zwierzęciem jesteś? Jak się urodziłeś? No właśnie. Edyta, powiedz, skąd ty przypomnisz? Ja mówiłam Lenie, że z Poznania i z Vinted. Z Vinted, czyli z paczki, tak? Tak, tak. Jestem tu nowa, nieprawdaż? A w ogóle, Patrycja, jak myślisz, jakim jestem zwierzęciem, Patrycja? Tylko nie tak szybko, nie? Edyta. No oczywiście. A co? Nic. Nie znasz mnie? Dopiero co się poznałyśmy. Znaczy tak, ale zupełnie nie wiem, że ty jesteś jako ostatnia w kolejności. No właśnie, Patrycja ma rację. Ej, Edyta jest... Ej, a wiesz jakim zwierzęciem jest Edyta? Patrycja? Ja tam nie wiem, Agata. Muszę się jej spytać. Ty, tam, Edyta. Co, Patrycja? Jakim ty jesteś zwierzęciem? Ja jestem skunksem albo wiewiórką. Nie wiem, jakby to nazwać. Przecież wyglądasz mi na wiewiórkę. Idiotko, ona nie jest wiewiórką. A kim ona do cholery? No jak widać skunksem, tak? Aurora, ty już nie rób głupot. Bo ci wiesz, co zrobię. Co? Urwę ci łeb. Dziewczyny, może ja się spytam, jakim zwierzęciem jest Edyta? Tak, tak, spytaj się, Antonino. Tak, tak, spytaj się. Edyta. Co, Anton? Jakim ty jesteś zwierzęciem? Bo dziewczyny się pytają. Wiewiórką? Ty nie jesteś żadną wiewiórką. No właśnie. W sumie przypominasz mi trochę na wiewiórę. No właśnie. Ja przypominam ci na wiewiórę? Co ty za jaja? Co? Chyba sobie jaja robi. Nieprawda, ja mówię ci serio. O ty, kretynko, przecież ja mówiłam ci, że jestem z Poznania, tak? Znaczy, mówiłam Lenie, że jestem z Poznania. I z Vinted. Ej, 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 ej. A ty, która jesteś w kolejności?
Ja? Tak, ty. Ja 10. No właśnie, to jest moje miejsce. A czemu tutaj jest twoje miejsce? Bo ja nie wiem. No bo każdy się ustawia, dlatego, że ma BFF. Rozumiesz to? Tak, tak, rozumiem, nie musisz mnie wyzywać. Ty, dziewczyny, a pójdziemy dzisiaj na spotkanie? No, ale na jakie spotkanie? Bo nie wiem, o co ci chodzi. No właśnie, Fiona, powiedz nam. Penny, Link i Frania czekają za wami i za mną, bo się za nami stęskniły. I właśnie idziemy do tego ogrodu. No chyba se ja robi. To bardziej nie przypomina mi na ogród. Ej, Felina, Solena, to czy to przypomina ci się na ogród? Tam tutaj na zielone? Jak coś, to zaraz mojemu chłopakowi utnę ja. <laughs> Ej, Edyta, słyszałaś to? Ale co? No bo Felina powiedziała, że utnie swojemu chłopakowi jaj. <laughs> Ale zabawna jesteś, Felina. Ja zabawna? Co ty za bzdurę powiadasz, Edyta? Oczywiście, że nie. Ale to tak powiedziałaś tak na głos. <laughs> Ej, słyszałaś? No tak, słyszałam, już ci mówiłam to. A co, nie słyszałaś? Tak, tak, słyszałam dokładnie. Felina, ale ty jesteś zabawna, <laughs> haha. Ej, to nie jest śmieszne. Jak Felina chciała powiedzieć, że utnie swojemu chłopakowi jaja, to nie się nie... Tak? A ty żarty se z niej stroisz. Ja żarty? Lena, weź ty już nie przesadzaj, proszę. Edyta, chodź tu do mnie. Co jest, Kornel? Tylko nie mów, że chciałaś mnie spytać, jakim ja jestem zwierzęciem. No, jak widać, że jesteś wiewiórką. W sumie przypominasz mi na wiewiórkę. No co się tak na mnie patrzy? Robisz ze mnie kretynkę, czy co? Ja z ciebie nie robię kretynkę. A zresztą, kim ty jesteś w ogóle, Edyta? I skąd jesteś? Mówiłam Lenie, że z Vinted. Ale z jakiego miasta ty jesteś do cholery? Z Poznania, jak coś. A w ogóle co to jest za miasto? Wągrowiec, jakbyś chciała wiedzieć. No właśnie, my mieszkamy w tej miejscowości. Sonia? No oczywiście. Wy w tej miejscowości mieszkacie? A nie gdzieście się przeprowadziły gdzie indziej? Na przykład, nie wiem, do Chodzieży, do tego, no nie wiem, do Gdańska. O kurde, Edyta, ale ty nas, zaskoczyłaś nas po prostu. Ja czym niby zaskoczyłam? No zaskoczyłaś nas tymi miastami, takie sraki. No bo, ale jakimi miastami? Bo nie o co ci chodzi. No Gdańskiem, Gdynią, a do Gdyni w sumie nie mówiłaś, Zakopane, ale nas zaskoczyłaś tymi swoimi miejscowościami, tymi swoimi słowami. No właśnie, Edyta, ty jesteś taka, nie wiem, jakaś niepoważna. Niepoważna opowiadasz. A to ciekawe. Edyta, daj spokój. Jak ty tu przyszłaś, to po co nas pytasz, jakim ty jesteś zwierzęciem? No oczywiście, że jesteś skunksem, to nie? Czy ona wygląda mi na skunksa, Patrycja?
No jakoś chyba wygląda, no nie, Agata? No oczywiście. Trochę mi w sumie przypomina mi na skunksa. Bo poznaję jej po ogonie. A co cię to interesuje, że poznajesz ją po ogonie, co? A ty się do mnie nie odzywaj, bo ja nie do ciebie mówię, tylko do Patrycji. Czy Kornelia do mnie gada? Czy mi się wydaje, Patrycja? Ja tam właśnie nie wiem, Agata. Dziewczyny, proszę was, możemy pójść na to spotkanie? Fiona, proszę cię. Zagadnij. Ej, a macie dzisiaj, a macie na jutro zadanie domowe z biologii, bo my nie zrobiły, bo nas nie było, w sensie, że Edyty nie było, bo jeszcze była, no wiecie, w paczce w cudzysłowie. Ma ktoś może zadanie domowe? Halo? Mówi się coś do was. A co nas obrażasz? No już idę, no. Nie musisz się drzeć. Tylko z życiem tak, Kornelia, no nie? Tak, tak. Proszę bardzo. Ale to jest biologia? No biologia, no nie widzisz? No widzę, widzę, nie drzyj tej mordy na mnie. Nie drę, tylko ci tłumaczę, co masz robić, a nie. Dobra, dobra, już cicho, co te tam jakieś ustrojstwa ma. Ej, a jakieś było zadanie domowe z biologii? No tak. A co, nie zrobiłyście, jak was nie było? No nie. Dobra, Edyta. Ty tak z życiem, bo jutro jest biologia, nie? No. A Giulietta kiedyś mówiła, że jest w środę. I gówno ją to obchodzi. Przynajmniej wiemy, że biologia jest jutro, co nie? A wy tam gadacie za głupoty, że w środę jest, no bez jaj. No właśnie, bez jaj. Przecież ja wam nigdy nie wierzę, że biologia jest tylko w środę. No bo w sensie, że wczoraj była środa, a teraz jest czwartek. W sumie jutro jest piątek, bo dzisiaj mam zajęcia na... Znaczy nie, nie dzisiaj, tylko jutro. Jakie ty masz zajęcia, Edyta? Ja mam zajęcia na granie na fortepianie, ale fortepianu nie mam, bo po co? Bo gówno, bo nie mam fortepianu i właśnie muszę zagrać w domu. I gówno to obchodzi. Przynajmniej wiem, że nie mam fortepianu, bo mama mi powiedziała, że i tak nie mam fortepianu. No i teraz muszę ćwiczyć w domu, bo i tak nie mam fortepianu, bo tak to nie przyjdę bez fortepiana. A jutro jeszcze mam... Jeszcze jutro mam zajęcia na cymbałkach. Co ty za bzdury opowiadasz, Edyta? Przecież ty nigdy nie masz zajęć na jutro. Przecież jutro jest wolne. Jakie wolne? Co ty gadasz? Przecież musimy iść do szkoły, tak? Ale dziewczyny ostatnio nie szły do szkoły i mają teraz dużo nieobecności. No tak, ale i tak trzeba iść do szkoły, bo no... Bo takie gadu-gadu, nie? Jak coś. Takie właśnie gadu-gadu z wami.
Edyta, możesz czy ty nas nie możesz też zagadać z nami w szkole? Ja? Ja was nie lubię. Co ty gadasz za głupoty, Edyta? Dopiero co się poznałyśmy. Znaczy, no nie, no nie lubię, jak ktoś mnie obraża, jakiś kretyn albo coś. Ale to tak naprawdę to wszystkie was kocham, no nie? Ale Fionę to jeszcze najbardziej, bo Fiona to moja najlepsza BFF, która zawsze mi pomaga w lekcjach. Ja pomagam ci w lekcjach, no chyba na pewno. Ale tak czy siak to zrób zadanie z biologii, bo pani się skarży, że nie masz. Bo dostaniesz pałę jutro. Ja pałę dostanę, no chyba sobie jaja robisz. Fiona, ja nigdy pały nie dostanę. Od żadnego przedmiotu. Żadnego. A jak pani się skapnie, że nie masz zadania domowego, to co? No gówno, no to przepiszę od ciebie, tak? Ty ode mnie przepiszesz za późno. A w ogóle macie zegarki? Która jest godzina? 18:31, a co? Nic, tylko tak się pytam. A dobra tam! Szkoda szczępić ryja, przecież musimy iść na spotkanie z Franią i z Penny, tak? Na spotkanie z Franią i z Penny? A kto to jest Frania i Penny? Frania to moja siostra. Twoja siostra? Już myślałam, że Frania to twoja najlepsza przyjaciółka. Nie no, co ty? Przecież ty jesteś moją najlepszą przyjaciółką. I nigdy cię nie zostawię. No właśnie wiem. I ciebie też nigdy nie zostawię. A jak mnie zdradzisz? Ja cię zdradzę? Co ty gadasz, Fiona? Przecież ja ciebie nigdy nie zdradzę. A właśnie, że zdradzisz. No na przykład, nie wiem, uznajmy, że idziesz do parku z Feliną, nie? I ty mnie zdradzasz. O co jej chodzi? O co jej chodzi? Ja właśnie nie wiem, o co jej chodzi. Idź się jej spytać coś. No dobra, no bez jaj, ale no przecież ja nie mogę tak Fionie powiedzieć tak po prostu. Fiona, ja ci nie wiem, o co chodzi. Nie, uznałem taki przykład, nie? Felina? No, że ty na przykład idziesz z Edytą, nie? No, i co dalej? Idziesz z Edytą i okazuje się, że Edyta to nie jest twoja najlepsza przyjaciółka. Bo kogo ty tam masz? Lenę. No, Lena, no to... Lena, uznajmy, że jesteś przyjaciółką Feliny, nie? No. No i w takim razie jesteś sobie z tym, na przykład z Edytą, nie? Znaczy, Felina, ty jesteś z Edytą, bo tak cię uznaję jakiś przykład, nie? No. Idziesz sobie z Edytą i ty mnie zdradzasz, Edyta. To jest właśnie zdrada. Aha, na tym polega zdrada. No jak mogłam zapomnieć. A co, nie wiedziałaś? No nie wiedziałam, bo mnie jeszcze na razie w tym świecie nie było. No jak żeby inaczej. No właśnie, no. No to w takim razie teraz to po to jestem, żeby poznać świat. Żeby poznać wszystkich pet shopów, jakie tam w ogóle kiedykolwiek znałam. I teraz was wszystkich znam, bo jesteście Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona i ja, czyli Edyta, jakby to powiedzieć.
A w ogóle to jest takie upokarzające, czemu ci się ludzie albo na przykład petshopy ci się pytają, jakim ty jesteś zwierzęciem, no. No bez jaj, przecież każdy o tym wie, że jakim ty jesteś zwierzęciem, no co, no nie? Co nie? No. No to w takim razie powiedz mi, jakim ty jesteś zwierzęciem? Ej, przed chwilą mówiłem, że to pytanie jest naprawdę upokarzające. No i bo jest upokarzające. I co dalej? No gówno w temacie jak co. Ale o co ci niby chodzi? No nic, tylko oprócz tego, że... Jezu, no jakby to powiedzieć, no w sumie... Nie wiem, uznajmy, że... Dobra tam, nieważne, no. Daj mi to zadanie z biologii. W ogóle, kogo to jest zeszyt? Znaczy książka, przepraszam. Moja książka, jak coś. No dobra, Kornelia, no to przepisać cię od ciebie, nie? A to nie jest przypadkiem moja książka? No nie, idiotko, przecież Kornelia wzięła od Edyty, tak? No tak, tak, i co dalej? No gówno. O, Aurora, ale ty przeklinasz masakra. No co masakra, tylko ci tłumaczę. A ty na cholerę drzesz tą mordę, że wszyscy słyszą. Wszyscy słyszą. No chyba sobie jaja robisz, Antolina. No mówię ci serio. Dobra, nie drzyjcie się, tylko... No. Nie drzyjcie się wszyscy naraz, bo pomagam Edycie w zadaniu domowym. A jakie zdrobienie można na ciebie mówić? Edzia. Tylko Edzia. Tylko Edzia? Nic więcej? A mama na przykład nie mówiła ci Edziunia? No Edziunia też może być. Ale to jest takie, wiesz... Takie zdrobnienie, ale no jakby to nazwać jakim zdrobieniem. Zdrobnienie to zdrobnienie. Nieważne. Zrób to zadanie domowe i idziemy na chatę. Na spotkanie z dziewczyną. Bo Penny i Franie już na nas czekają. A co jak nie zrobimy tego zadania domowego z biologii? Cicho siedź, ja nie do ciebie mówię. No dobra, dobra, nie drzyj się. Właśnie się nie drę. Dobra, Edyta, nie pitol, tylko rób to zadanie domowe. No dobra. Szybko, zrób raz dwa i idziemy na spotkanie z Franią i Penny. Okej. W ogóle o co chodzi w tym zadaniu? Jezus Maria, a co ty nie wiedziała? Trzeba napisać komórkę, rozumiesz? Tak, tak, rozumiem doskonale. Nie drzyj tej mordy. Dobra, nie drze się. Bo my cię kochamy, tak? A my ci tylko tłumaczymy w zadaniach, jak to się robi. No dobra, dobra. Cicho, ja tu się skupiam na tym zadaniu. To jest biologia, tak? No biologia, a co innego miało być? Na przykład, nie wiem, geografia? A było coś z geografii w ogóle? No nie, tylko biologia była. Znaczy w sensie, że nas... No termin był chyba 2 tygodnie temu, czyli tydzień nie. 2 tygodnie temu, co ja za głupoty Tak, to było 2 tygodnie temu i na jutro trzeba przynieść to zadanie domowe, tak jak pani o nas prosiła. A jak nas nie będzie? No to trudno, przyjdziemy za tydzień. Za tydzień? No bez jaj!
Przecież moja mama powiedziała mi, że i w 1 grudnia robię wolne. Ty 1 grudnia robisz wolne? No bez przesady. Że my jeszcze daj idziemy do szkoły. Aha, no już myślałam. Akurat mam pecha. Czemu masz pecha? Bo mam wolne. Jakie wolne? Co ty bredzisz? No mówię ci serio, tak? Bo na przykład muszę iść na spotkanie z innymi koleżankami, na przykład nie z tobą, tylko z, nie wiem, Franią, z twoją siostrą, Penny. No właśnie ci mówię, że dzisiaj idziemy, tak? A no ja na przykład idę, no za tydzień, w piątek, no nie? Ty w piątek za tydzień idziesz? A ty gdzie ty będziesz? No mówię ci, że będę w piątek. No tak, ale gdzie? Na spotkanie. Pff, no bez jaj, przecież my dzisiaj idziemy, no nie? A, no tak, jak było zapomnę, no to ja tylko ściemniałam. No to mogłaś wcześniej mówić. A nie, dobra. Kogo to? Moje. No to masz, stara, trzymaj. I schowaj to sobie. No dobra, dzięki. Dzięki, Kornelia. Nie ma za co. Nie ma za co, Edyta. Do ciebie zawsze, zawsze można liczyć. Dokładnie ta. Dobra, dziewczyny, nie pitolcie, tylko teraz idziemy na spotkanie z dziewczynami. Chodźcie za mną. A w ogóle gdzie my idziemy, Patrycja? Na spotkanie z Franią i z Penny. Agata. A, okej. Czekaj na mnie! Dobra, stara, czekam na ciebie. Ej, no co mnie ty pchasz? Ja cię nie pcham, ja cię to zrobiła specjalnie. No, specjalnie na pewno. Znaczy niechcący. No. To tutaj? No tak. A kogo ja to widzę? Siema, siostra, jak dawno się nie widziałyśmy. Hej, Frania. Co u ciebie, Fiona? Co porabiasz? Wiesz co, Frania, ja dzisiaj spotkałam nową koleżankę. Jaką koleżankę? O co ci chodzi? No, nową koleżankę. Cześć. Cześć. Hej, dziewczyny. Co was tak długo nie było? No właśnie. I ile godzin mieliśmy na was czekać? No właśnie. A ty kto? Ja? No tak, a kto inny? Ja Edyta. Siema. Poznajesz mnie? Z przedszkola? Ja z przedszkola? No mówiłam dzisiaj Edycie przecież, Frania, że ten... Dobra, Fiona, ja tylko pytam Edytę. Edyta, a ty pamiętasz mnie z przedszkola? Tak, pamiętam, Frania, tak. Aha, już myślałam, że mnie nie pamiętasz. Już mnie nie lubisz. Nie no, co ty opowiadasz? Przecież ja cię kocham. Znaczy, moją przyjaciółkę kocham, ale to tak, no. Dziewczyny, chodźcie. No dobra, dobra, cicho, siedźcie. No właśnie.
Ty, Patrycja. Co, Edyta? A masz może zadanie domowe z geografii? Z geografii? Przecież Fiona mówiła, że nie ma zadań z geografii. Ej, Fiona! Co, Patrycja? Edyta mi się pyta, czy jest jakieś zadanie domowe z geografii. Oszalałaś, kobito? A do kogo ty to mówisz? Do ciebie. Ty do mnie? Myślałam, że to Patrycji ty to gadasz. Nie no, gdzie? Przecież Patrycja mi powiedziała, że pytasz się jej, czy jest jakieś zadanie domowe z gegry. No bez jaj. Było jakieś zadanie domowe z gegry w ogóle? No nie było. Aha, już myślałam. A co myślałaś? Że jest jakieś zadanie domowe. O czym wy tak bredzicie? Nic, bo Edyta mi się zapytała, czy jest jakieś zadanie domowe z gegry. Zadanie domowe z gegry? A było jakieś zadanie domowe? Jak tak, to trzeba zrobić. No właśnie. A ogólnie jakiego to jest geografia, bo nie wiemy. Jezu Chryste, jak wy nie wiecie, weźcie się palcie w ten wasz pusty łeb. Oczywiście geografia jest we wtorek, tak? A to dużo czasu. No właśnie, dużo czasu. Ej, a wiecie, że nas zasłaniacie? I nie można z wami się nawet dogadywać. No to chodźcie z tej strony jak coś. No dobra. Jak sama tak chciałaś. Ło, kurde, dziewczyny, ale was dużo. Masakra jakaś. Ile was już jest? 10. O, jak zajebiście, wiesz? Jakbyśmy też dołączyły, to by przynajmniej było nas 12. Ale w sensie, że Penny musisz do Pepper, bo Pepper to jej najlepsza przyjaciółka, nie? Czyż nie Penny? No tak. Ale macie wy w ogóle tą zajebistą ekipę. Was jest 10, a nas jest 2. Bo jesteśmy głównymi bohaterkami, tak? Wyznaczyli nas. No właśnie, wyznaczyli nas w serialach, hi, hi, hi. A w ogóle kto jest drugi w kolejności? No a kto idiot? No Agata. Tak, Agata, jesteś w kolejności drugiej? No. Ty jesteś w kolejności drugiej? Myślałam, że Felina jest w kolejności drugiej. Co ty za głupoty opowiadasz? Oczywiście, że nie. Felina jest w siódmej kolejności. No ty sobie chyba jaja robisz, Felina. Ja? No tak. Ty w jakiej kolejności ty jesteś? No siódmej, a co? Czemu się pytasz? Nic, tylko tak się pytam, no Jezu. No. Jezus Maria, nie będę musiał się przekrzykiwać, bo mi gardło boli. No to zrób se wolne od szkoły, jak cię gardło boli, no. No dobra, dobra, ty się nie drzyj. Tylko ci tłumaczę, rozumiesz to? Tak, tak. Nie musisz mi tego wszystkiego naraz krzyknąć. Bo i tak cię gardło zaboli, jak cię jeszcze będzie bardziej gardło bolało, no to zrobisz wolne od szkoły. A ty co ty będziesz robić, przepraszam? Będziesz mnie zostawiała samą? Na zawsze? Gdzie tam na zawsze? Ja też będę chora. Jakoś ci nie wierzę. Ty idziesz jutro do szkoły normalnie. Razem ze swoją przyjaciółką Edytą.
Edyta, idziesz jutro z nami do szkoły? Się zapoznasz, bo jesteś nową uczennicą. Znaczy, no, koleżanką ty jesteś, ale no musisz się zapoznać, no nie? No oczywiście. Ej, Patrycja! Co, Agata? A ty mi mówiłaś mi ostatnio o jakichś buciorach, co kupiłaś na Sinsayu? Ty, Sinsay, kupiła jakieś buty? Ty, Sinsay, jakieś buty kupiłaś, Patrycja? Ty, Patrycja, kupiłaś jakieś buty? Jakie buty? Co ty gadasz? Frania, ja nie kupiłam żadnych butów. Chyba się z Wackiem na mózgi się pozamienialiście. Ej, dziewczyny, o czym wy bredzicie? No właśnie. No bo Patrycja kupiła jakieś buty. No bo Agata jej przypomniała. Co? A ty nas podsłuchujesz? Właśnie, ty nas podsłuchujesz. To są nasze rozmowy, nie twoje. No właśnie. A dobra, tylko, dobra, tylko my tak mówimy sobie po prostu. Dobra, ale was lubię, ale no nie możecie o nas plotkować, no nie? Nie możecie nas, no wiecie, pokazywać palcami. My na was palcami nie pokazujemy. No właśnie. My jesteśmy dla was miłe. No i co z tego? No i nic, tylko wam mówię, nie? No tak, no. A w ogóle kupiłaś jakieś buty w Sinsayu? Patrycja? Ja żadnych butów w ogóle nie kupiłam w Sinsayu, Agata. Chyba coś ci się w głowie pomieszało. Chyba z kimś się pomyliła. Ja zupełnie nigdy bym się z kimś nie pomyliła, no co ty? Ja bym nie poznała, że to ty kupiłaś. Tylko Kornelia. No co się tak patrzysz? Ja kupiłam buty w Sinsayu? No chyba sobie jaja robisz. Ja jaja z ciebie nie robię, kobieto. Weź się puchnij. Chyba mnie z kimś pomyliłaś też. Może Frania też kupiła. Może Frania ty kupiłaś buty? Frania kupiła buty? Moja siostra? Pff, co za bzdura. No właśnie, Frania nigdy by nie kupiła takich but. I by rozpieprzyła je na amen. <laughs> No, zajebiste to jest, nie? No, oczywiście. No. <laughs> Frania, ty buty kupiłaś, bo dziewczyny plotkują o czymś. O co wam chodzi? O co wam chodzi z tymi cholernymi butami? Przecież to nie ja kupiłam, to Penny może. Co? Ty masz mnie za debilkę? No nie. A ty serio myślisz, że ja kupiłam buty? W Sinsayu? No bez jaj. Przecież ja nie kupiłam butów. O co im chodzi? Ja tam nie wiem, o co im chodzi, Lena. Ale musimy się dowiedzieć, o co im chodzi. Ej, co wy macie z tymi butami, dziewczyny? No nic, tylko tłumaczymy tym debilkom, czy ten faktycznie kupiły te buty w Sinsay. Ale jak to było? No bo Agata powiedziała Patrycji, czy Patrycja rzeczywiście kupiła buty. A ty kupiłaś je? Gdzieś? Na jakiejś stronie internetowej?
W życiu ja bym nie kupiła takich buciorów zasranych. Oczywiście, że nie. Już myślałam. Z kimś się chyba pomyliłam, nieprawdaż? No tak, no. Znaczy ja najmocniej przepraszam, nie wiedziałam, że nie wiedziałam, no bo nie wiedziałam, no bo nie wiem, no bo z kim się pomyliłam, tak? Tak, tak, już wiadomo. No, dlatego. Ej, w ogóle Agata, a pokaż mi swój pokój? Swój pokój, czy mam ci pokazać, Patrycja? Przecież moja siostra ci nie wpuści. Znaczy, no wpuści, ale jak jej nie będzie. Jak jej nie będzie, no to może być, ale no, wiesz, no moja siostra tylko jedzie na hał zakupowy. Na hał zakupowy? Cicho, nie z tobą gadam. No dobra, dobra, tylko się pytam. A co ci do tego? No nic. No to się nie odzywa, jak ciebie nikt nie prosił o zdanie. Agata! No co? Bądź trochę bardziej poważna, co? No dobra, dobra, Fiona, nie do ciebie gadam. Tylko do Patrycji mówię. O, okej. Nie ma sprawy. Ty, Patrycja, a w ogóle w ogóle robiliśmy coś na plastykę? Na plastykę czy coś robiliśmy, Agata? No tak, Patrycja. A co, nie przyniosłaś? No ja właśnie nie przyniosłam, wiesz, Agata. Stara, ja w ogóle jakbym... Jak mogłaś pracę z plastyki nie przynosić? No ty też. Ja też? Nie mogłabym przynosić plastyki. Kurde, my dostaniemy pałę z plastyki. Ale o czym wy gadacie? No właśnie. A co się na nas tak gapicie jak debil? No właśnie. Jezus Maria, co to było? Cholera jasna. To jakaś porażka. To jakiś prąd. Prąd zgasł, czy mi się wydawało? Zupełnie bym nie wiedziała, że to ty, Agata. Ale ten prąd zgasł na amen. No i gówno, jesteśmy zgubieni. Dokładnie to. W ogóle jest takie chamskie gówno, że się po prostu nie da nagrywać do cholery. Dokładnie tak. Czy to jest sen? No chyba nie. Ej, dziewczyny, gdzie wy jesteście? No jak to gdzie, idiot? To ty to zrobiłaś? No nie, no co ty? Ja bym nigdy tego w życiu nie zrobiła. Co, aby na pewno. No tak, no. Kurde, nie ma prądu. No co za gówno, no ja pierdyle, no. Ale co wy się tak przekrzykujecie? No właśnie. A dobra, tam siedzimy na was na spotkaniu do północy. Jak nie włączy się światło, to będzie zgaszone na amen. Dobra, jakoś się to da naprawić. I tak pójdziemy już do domu. Nara.